Witajcie kochani, z tej strony Wróżbita Kris. Dziś sobie zrobimy czytanie tarota, kartę wyboru, podjęcie decyzji. Słuchajcie, być może ktoś z Was zastanawia się, jaką decyzję ma podjąć w najbliższym czasie. Może to dotyczyć pracy, zdrowia, finansów. Być może ktoś chce właśnie, nie wiem, dokonać jakiegoś zakupu, nieruchomości, pojazdu. Karty tarota powinny Wam podpowiedzieć, co można zrobić, w jakim kierunku pójść. Kochani, korzystam z okazji, bo jestem na wsi, są wspaniałe warunki do tego, żeby dla Was właśnie <clears throat> dokonywać czytań tarota. Dla nowych oglądających serdecznie proszę o subskrypcję kanału, to dla mnie bardzo wiele znaczy. Dzięki Wam się też rozwijam. W opisie filmu także podaję swój numer konta, na który można dokonywać wpłat w celu wsparcia kanału. Ja oczywiście na, z tego nic nie mam, to jest stricte na zakup produktów, które służą do nagrywania filmików. Także kto będzie z Was chciał i czuje taką potrzebę wsparcia mojego kanału, to serdecznie zapraszam. Kochani, zrobimy sobie teraz, rozłożymy dwie grupy kart. Nie wiem, czy Wam się chwaliłem, że mam już nowe, piękne, secesyjne karty tarota, te, które zamawiałem. One są specjalnie na zamówienie sprowadzone. Także, kochani, cieszę się jak małe dziecko. Słuchajcie, odkryłem w ostatnim czytaniu, mówiłem Wam, żebyście znaleźli odrobinę dziecka w sobie. No ja, ja, wiecie co, ja odnalazłem takie dziecko w sobie. Cieszę się, naprawdę. Dobrze, kochani, to przejdźmy teraz do czytania. Wybierzemy sobie, zrobimy sobie dwie grupy kart. To będzie pierwsza grupa. Jaką decyzję podjąć w najbliższym czasie. I będzie druga grupa kart. Czyli słuchajcie, tutaj mamy jedyneczkę, tutaj mamy dwójeczkę. Zastanówcie się chwilę, którą grupę, która grupa do Was przemawia, czy jedynka, czy druga. I za chwileczkę zobaczymy, co karty mają do powiedzenia Wam. Zacznijmy od jedynki. Kochani, co my tu mamy? No, kochani. Ewidentnie ktoś się zastanawia nad czymś. Mhm. Kochani, tak. Pierwsza karta. Piątka, przewrócone są kielichy. Jak widzicie, tutaj ktoś ewidentnie, ewidentnie waha się nad podjęciem decyzji. Bardzo się boi podjąć jakąś decyzję, ponieważ hmm, może się to wiązać z czymś, z czymś. No słuchajcie, karta taka, nie wiem nawet komu, komu by to czytanie pasowało.
No wy będziecie wiedzieć, dla kogo, dla kogo ta, ta karta, z czym, z czym wy macie problem, z czym chce, co chcecie, jaką podjąć decyzję. Ewidentnie tutaj karta pokazuje przegraną, tak? Poprzewracane kielichy, odwrócona postać tyłem, smutna, przygnębiona, ciemne kolory. Słuchajcie, jeżeli pójdziecie tą drogą, mimo wszystko, przewidziana jest droga po prostu przez mękę, walkę. Mamy rycerza z mieczem na koniu, walczy. Jest ciężka droga, ciężka przeprawa, yy, ciężkie, no ciężki, ciężki czas. Wybierając tą grupę, tak, kart, podejmując taką decyzję, o której tam sobie myślicie, tak, wahacie się. No mamy tutaj w efekcie, zobaczcie, schorowaną starą parę, mężczyzna o kulach, choroba bardzo zła. Złe czy złe, no może nie takie złe, ale słuchajcie, no nie będziecie zadowoleni po prostu z tej, z tej decyzji, z, tej, z tego wyboru. Bo nie dość, że będziecie przygnębieni tą całą sytuacją, która ma tam u was miejsce, będziecie ciągle walczyć o swoje, to w efekcie i tak wychodzicie jako, hmm, nie chcę nazwać chorzy, ale, ale po prostu zmęczeni, umęczeni, schorowani, o, może tak, w ten sposób. Czyli mamy, mamy mężczyznę, który jest, podpiera się, tak, ledwo, ledwo idzie, jest poturbowany, kobieta też smutna. Ech, no już tak obrazowo Wam pokazuję, tak, żebyście widzieli, jaka droga Was czeka, wybierając tą pierwszą grupę, albo decyzję, jaką chcieliście podjąć, tak. Także no tak nie za ciekawie. Zobaczmy drugą grupę dla osób, które wybrały dwójeczkę. Co mamy? No kochani. Pełna obfitość, szczęście i zadowolenie. Mocne karty, bardzo mocne. Mamy jedyneczkę. Ktoś, kto, e, ktoś, kto pomyślał o tej grupie, e, ma wsparcie. Ma wsparcie kogoś bliskiego, e, widzi pozytywne podejście do tej rzeczy, którą chce podjąć, tak? <clears throat> Decyzję. <clears throat> Tutaj mamy bardzo mocną kartę. Ktoś nam pomoże, ktoś nas wesprze. Mamy dookoła siebie samych przyjaciół, którzy, którzy są w stanie nam pomóc. Mamy dużo czerwieni, mamy dużo yy, bieli, niebieski, słuchajcie, kwiaty. Mm, bardzo dobra karta. Bardzo dobra karta w dobrym kierunku. No słuchajcie, no i oczywiście kielich. Mamy obfitość, czyli to, co sobie wybierzemy, sprawi nam radość, sprawi nam, może nawet przyniesie jakieś finansowe, mm, finansowe korzyści. Bardzo dobra karta.
No i kochani, słuchajcie, summa summarum wychodzimy jako królowa z lwem. To też bardzo mocna karta. No słuchajcie, bardzo dobry przekaz, bardzo dobry. Idźmy w tym kierunku, po prostu. Wybierając drugą grupę, jeżeli ktoś się zastanawia nad podjęciem decyzji, czy co tak zrobić, czy nie zrobić, czy pójść tą drogą, czy nie pójść, śmiało karty podpowiadają Wam. Jeżeli wybraliście grupę numer dwa, idźcie śmiało w tym kierunku. Kochani, także takie przesłanie kart yy, dla Was. To jest na najbliższy czas. Myślę, że tutaj karty podpowiadają, yy, tak myślę, że do jednego miesiąca ta decyzja przez Was zostanie podjęta. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, no i oczywiście do dawania łapek w górę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.